Wiosna ruszyła, więc czas postrzelać, czas też na nowy karabinek z firmy Crosman. Oto karabinek Crosman Vital Shot i o nim będzie to wideo. Na początek przypomnę Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał na YouTube. Vital Shot to klasycznie łamana wiatrówka o bardzo nowoczesnym wyglądzie. Strzela śrutem Diabolo w kalibrze 4,5 mm i wystrzeliwuje go z prędkością początkową około 300 metrów na sekundę. Bardzo nowocześnie wyglądająca osada została wykonana z tworzywa sztucznego. Na przednim chwycie mamy antypoślizgowe ryflowanie. Kolba jest typu thumb hole, mamy więc tutaj otwór pod kciuk, który znacznie ułatwia chwyt pistoletowy wiatrówki. Mamy tutaj poduszkę policzkową, która jest typu ambi, a więc mogą z tej wiatrówki strzelać osoby zarówno prawo, jak i leworęczne. Kolba zakończona jest gumową, amortyzującą stopką. Mechaniczne przyrządy celownicze, w które wyposażona jest ta wiatrówka, to regulowana w pionie i poziomie szczerbinka, a także muszka. Zarówno muszka, jak i szczerbinka zostały wyposażone w światłowody, co znacznie ułatwia proces celowania. Za bezpieczeństwo odpowiada dźwignia bezpiecznika, która znajduje się pod kabłąkiem, tuż przed językiem spustowym. Na grzbiecie wiatrówki znajdziecie szynę montażową w standardzie 11 mm do zamontowania celownika optycznego. Mamy tutaj również otwór pod kołek stopujący, który zapobiega ślizganiu się celownika podczas oddawania strzałów. Jeśli zapytacie, dla kogo przeznaczony jest karabinek pneumatyczny Crosman Vital Shot, to odpowiem, że na pewno dla wszystkich tych, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę ze strzelaniem z wiatrówki. Ale również wszyscy ci, którzy lubią sobie postrzelać z pneumatyki, ale nie chcą wydawać dużej ilości pieniędzy. Naprawdę ten karabinek świetnie sprawdzi się jako wiatrówka do strzelania rekreacyjnego. To tyle o karabinku pneumatycznym Crosman Vital Shot, a ja na zakończenie oczywiście zapraszam Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter, a ja jeszcze przypomnę Wam, że do produktów, które zobaczyliście w tym wideo, linki znajdziecie w opisie pod filmem.